Please make some noise as we welcome our visitors, Manchester United, Brighton and Hove Albion.
Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy w Brighton na obiekcie The Amex Stadium, gdzie dziś czeka nas, mam nadzieję, zacne widowisko.
Here's Brighton and Hove Albion's lineup.
Zapraszamy do wspólnego oglądania. Mówi Tomasz Smokowski, a ten mecz skomentuje wraz ze mną Jacek Laskowski.
Number one, Robert Sanchez. Number thirty-four, Joe Gardner.
Zapraszamy do wspólnego oglądania najpopularniejszych ligowych rozgrywek świata, Premier League.
Number four, Adam Webster.
Zespół Brighton zmierzy się z Manchesterem United.
Number five, Lewis Dunk.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek.
Number thirteen, Pascal Gross.
Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
Number seven, Solly March. Number ten, Alexis Mac Allister. And number eighteen, Danny Welbeck.
Jeśli chodzi o ekipę Brighton, pierwsza jedenastka wygląda następująco. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Możemy teraz zobaczyć jedenastkę Manchester United. W bramce David De Gea, Casemiro oraz Fred zagrają na środku pomocy. W linii napadu wystąpi Wout Weghorst.
Thank you, the Amex Stadium. Enjoy the game.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Diogo Dalot. Antony. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Weghorst przed szansą. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Tu mogła paść fantastyczna bramka, ale bardzo przytomnie zachował się obrońca. Rywale naciskają. Pascal Gross. Gross. Próbują rozwijać akcję ofensywną. Teraz trzeba to mądrze rozegrać. Nie traci piłki w tym starciu. Zdecydowane wejście teraz.
Rashford. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Antony. Teraz Casemiro. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Pascal Gross. Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy out. Rashford. Bruno Fernandes przy piłce. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Mamy otwarcie wyniku meczu.
Popatrzmy na powtórkę. Pewny strzał z bliskiej odległości, właściwie stuprocentowa sytuacja. Trzeba po prostu znaleźć się w dobrym miejscu i pewnie wykończyć takie akcje.
Goal for Manchester United, number seventeen, Fred.
United na prowadzeniu. Czy to utrzymają?
Happy birthday to the coolest football player, Bodie Jeffries. Happy birthday from all your friends and family.
Veltman. Pascal Gross. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Szansa na remis. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
W tym pojedynku z bramkarzem zwycięzca mógł być tylko jeden. Rzut oka przed strzałem, gdzie jest golkiper i pewnie wykorzystana ta stuprocentowa okazja.
Po tym golu jest jeden jeden.
Antony. Teraz Casemiro. Bruno Fernandes coraz bliżej bramki przeciwnika. Rashford dostał piłkę. Uwaga, musi to trafić! I proszę Państwa, jest! Drużyna przeciwna znowu musi gonić wynik.
Mamy powtórkę tej sytuacji. Bramkarz nie miał tutaj najmniejszych szans. Przy uderzeniu z takiej odległości można co najwyżej liczyć na to, że strzał trafi w golkipera.
Aktualny wynik to dwa do jednego. Luke Shaw. Dobrze teraz wypracowują sobie przewagę pozycyjną. Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Przerwany ten atak? Offside. No ale sędzia był blisko. Lisandro Martinez. Przyjmuje Rashford. Marcus Rashford. Luke Shaw. Rashford. Fred. Casemiro. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Gross. Veltman. Pascal Gross. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Ma... Szansa na remis. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powst... Rashford dostał piłkę. Uwaga, musi to trafić! I proszę Państwa, jest! Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Szukają jakiejś luki w obronie, by odrobić stratę. Fred. No, to, co teraz robią, to po prostu nabijają sobie statystykę podań. Marcus Rashford. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Przy piłce Weghorst. Ależ teraz okazja bramkowa! Gol dla Manchesteru United! Odskakują rywalom, trudno będzie ich pokonać.
Obejrzyjmy raz jeszcze powtórkę tej bramki. Piłka chodziła jak po sznurku. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Mamy więc trzy do jednego. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Marcus Rashford. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Dobrze się to zapowiadało, ale obrońca teraz odebrał mu piłkę. Nici z tej akcji.
A oto przy piłce Fernandes. Ponowne odegranie do Bruno Fernandesza. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Rashford. Fred. A oto przy piłce Fernandes. Brawo! Bramkarz teraz pokazał, że koledzy z drużyny mogą na niego zawsze liczyć. Tym razem szybkie rozegranie. Rashford dostał piłkę. Groźnie, może strzelać! Tak, proszę Państwa, to jego druga bramka w tym spotkaniu. Ma naprawdę ogień w nogach.
Realizator pokazuje nam powtórkę tego gola. Banalna okazja, ale trzeba mieć odrobinę instynktu strzeleckiego, żeby w ogóle znaleźć się w takiej sytuacji. Widzimy teraz reakcję menedżera na kolejną bramkę. Radość absolutna, bo plan zrealizowany w dwustu procentach.
Gramy dalej, ale rywale mają już chyba dosyć. United dominuje kompletnie. Gross. Przedniej urody, górna piłka. Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. A oto przy piłce Fernandes. Uderzenie, proszę Państwa! Ładna interwencja, bez chwili zawahania.
Substitution for Manchester United.
Nie pozwala piłce wpaść do bramki.
Coming off the pitch, number eighteen, Casemiro.
Tu nie mogło być mowy o zaskoczeniu.
Coming onto the pitch, number thirty-nine, Scott McTominay.
Z rożnego w okolice jedenastki. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale.
Jest podanie. Jak to się rozwinie? A zatem strzela. I bramkarz górą.
Substitution for Manchester United. Coming off the pitch, number eight, Bruno Fernandes. To be replaced by number fifteen, Marcel Sabitzer.
Krótkie rozegranie spod chorągiewki. Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja. dziesięć minut do końca tego meczu. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Było przewinienie, ale nie ma przerwy w grze. Dobra okazja na bramkę. Całkiem niezła teraz parada w wykonaniu bramkarza. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Wrzuca w okolice jedenastego metra. Złe wybicie, może się to zaraz zemścić. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Piłka do Weghorsta. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Ależ to była niebezpieczna sytuacja. To koniec spotkania. Wielki zawód na trybunach. Gospodarze przegrali.
To było lanie, Tomku, nazwijmy rzecz po imieniu. Po takiej drużynie spodziewałem się dużo lepszego występu w destrukcji.
Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Ma... Szansa na remis. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzymał? Rashford dostał piłkę. Uwaga, musi to trafić! I proszę Państwa, jest! Drużyna przeciwna znowu musi... Przy piłce Weghorst. Ależ teraz okazja bramkowa! Gol dla Manchesteru United! Fred. A oto przy piłce Fernandes. Brawo! Bramkarz teraz pokazał, że koledzy z drużyny mogą na niego zawsze liczyć. Rashford dostał piłkę. Tak, proszę Państwa, to jego druga bramka w tym spotkaniu. Ma naprawdę... A oto przy piłce Fernandes. Uderzenie, proszę Państwa! Ładna interwencja, bez chwili zawahania. Nie pozwala piłce wpaść. A zatem strzela. I bramkarz górą. Dobra okazja na bramkę. Całkiem niezła teraz parada w wykonaniu bramkarza. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę.